Odcinek.
Siemanko widzowie, z tej strony Pomidorek i...
I kolanko moje. Nie spam, pamiętaj.
Więc pamiętajcie o zostawieniu subiku i łapeczki w górę.
Pamiętaj!
To mega naprawdę motywuje.
Zawsze my tak kierowali.
A my gramy część trzecią na kreatywie przeciwko sobie.
No nie! Ale mi uciekłeś, skubańcu.
Trzeba, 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 trzeba. Gdzie on był?
Pięknie. Wjechałem ci do boku.
Widzowie, gdzie on był, ten Duda?
Ja, Andrzej Duda.
Pamiętajcie jeszcze raz o subiku i łapeczce w górze. I se- szczególnie pozdrawiamy pana Boba i drugiego subskrybenta.
Jam jest Bob.
I też drugiego subskrybenta na by też. Go też pozdrawiamy serdecznie.
Buda.
Pamiętajcie, że jutro, dzisiaj może być live y, o trzyna, o dwunastej z,
No nie spam! Oha.
z, z customu, więc zapraszam, zapraszam na live'a serdecznie, serdecznie.
Ale niebezpieczeństwo.
Wstęp wolny. Pamiętajcie, że nie jest, nie ma wstępu dla Andrzeja Dudy. Och kurde.
My nie lubimy. Nie.
No, <laughs> zapomniałem zedytować szybko. Wiesz kto, wiesz kim jesteś?
Kim?
Jezusem. Mojżeszem głupim.
Głupi? Że teraz zrobiłeś grzech, grzech święty Marii.
Głupim.
Ej, to co, gramy do dziesięciu? A potem ten, a potem moje boksy?
No. Nie, później to my gramy w Rozone Warsy.
O, Zone Wars! Pamiętaj, nie ma spamienia. Nie ma spamienia. Co ty mów? Mów do jakiegoś dzieciora, no. Mówić jak do jakiegoś dzieciora, no naprawdę. Nie rozumiesz nic, co się do ciebie mówi. Naprawdę, no. Szacuj, szanujmy się, byczku. Wiedziałem, że to zrobisz. Ale pięknie to zrobiłem.
O kurde!
Ej, znowu ta sama sytuacja. Ajajaj. Do ściany.
Ta. Dobra. Leci, let's go, let's go, let's go! Jecha!
Yeah!
Na tytuł możesz dać box P F.
A wiecie, że by the way ja lubię pomidorki?
No nie spam!
No to nie jest spam, chłopie. Czy ty się nauczysz, jak co to jest spam?
Jak mi wlazłeś do boksa? Ja się pytam!
To odpo- no nie wiem właśnie, bo ty postawiłeś ściankę już za mną.
<laughs> Postawiłem i ty masz cheaty i przeszedłeś przez to.
No cheaty, ciekawe gdzie się ustawia cheaty. <laughs> Nie, zabawny jesteś.
Bo stworzy, stworzyłeś tą mapę i se wchodzisz do jakiegoś portalu.
Ja stworzyłem tą mapę. Kto mi najpierw zaproponował mapę?
Stw- nie spam!
Tylko ja mogę spamować.
Nie spam!
Dobra, lecimy na spama.
Upośledzony normalnie jest.
Kurde, no spadłem, bo ten mi ściany tam nie postawił.
No.
Kurde, nie skolapsowałem. Leczymy się.
Ja wiem, że ty jesteś.
Leczymy się. No i git. Nie, jeszcze, jeszcze siorborybę dam. Ha.
S?
No co, chłopie, po co?
Wiem, że ty to zrobiłeś.
Uuuu, uuu, ale... Uuu, ale dostał.
O! Ja pierniczę, wywaliłbym tą M-kę w dupę. W dupę ja ci...
<laughs>
W dupę wywaliłbym tą M-kę. Po chuja ona jest tu.
Dobra, ja.
Kurde, kurde. Spamisz tą M-ką, jak jakiś... Na, na początku spamisz tą M-ką i jesteś normalnie...
Jak pan Bóg.
No jakiego ja mam... S?
Kurde, czemu ja nie trafiłem?
Wyszedłem? <laughs> Nic nie trafił Bob. Ja się nazwę na YouTube Bob.
Mhm.
Nazwę się Bob Master. No <laughs>
O kurde, to są nie moje ściany. O kurde, ja mam me mega mało matca.
Jezus, ja mam tylko pięćdziesiąt.
A ja mam sto czterdzieści. A nie da się więcej matca ustawić?
No mogę.
No to ustaw więcej.
Ok.
Tysiąc drewna ustaw.
No kurna, ty spamisz! Na początku.
Ale no przecież można z bliska, mówiłeś.
Nie! Nie używaj tej jemki debilnej.
Przecież w, tamtej, w tamtym odcinku mówię, że tylko z bliska można.
Nie.
No jak, to przecież mam nagrane, widzowie, prawda? Dobra, można spamować. Nie można spamować.
Nie!
Ale można strzelać chyba, no, co nie?
Nie spam. Nie. Nic nie można robić z Lemką.
To co to jest?
Bo chuja, ja jestem pompa.
Kurde, no.
Ja pierniczę, nie mogę wytrzymać z sobą.
To, to nie wytrzymuj. O, ale miałem szczęście.
Właśnie pecha. Teraz otworzysz?
Kurde.
Dobrze, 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 cała Polska trzyma za mnie kciuki.
No, chyba cała, cała Polska.
Bob, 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 trzymaj za mnie kciuki. <laughs>
Nieprawda. Bob lubi pomidorki.
Bob trzyma za mnie kciuki. Bob, pamiętaj, jestem z tobą. Na każdej godzinie.
Kto to mówi? Kurde, no szybciej się zbudał. Kurna mać, no nie moja ściana.
Jesteś u mnie.
No, jestem u siebie raczej w domku.
<laughs> Ale dostał!
A! No co jest? Przesedytowałem! Widzowie! Co kurna jest?
Bob, Bob trzyma za mnie kciuki. cztery cztery, ostatni decydujący punkt.
Nie, no ja to na pewno wygram. Widzowie, trzymajcie za mnie kciuki.
Ja to muszę wygrać, ja to muszę wygrać.
Ja to wygram. Widzowie, lecimy. Widzowie.
Pamiętaj, nie ma spamienia.
Jest spamienie czy nie?
Nie ma.
Oho, proszę pana, kto to mówi? Kurde, to nie moja chata.
O Jezus!
Aaa! Mi się pompa zablokowała!
<laughs> Co się dzieje? Co się dzieje?
Ej, widziałeś? Ja z, ja z pompy nie mogłem strzelać, czy nie? Gdzieś wykładałem pompę i strzelić nie mogłem.
Ej, ej, jak teraz wygram, to będzie remis. Co jest?
No.
Co jest, kurde?
Ale, o nie, jesteśmy blisko. Kurde, sam sobie ściankę zabudowałem.
Ja uwielbiam, jak jesteśmy blisko. Jezus!
Eee!
Ej, ze stresu to jest. Serio.
Kurde no. Okej. Jestem na high groundzie.
Siema.
Siema, jestem Marek.
No nie spam z tej gównianej emki. Nie, no kurna, ja ją, ja ją banuję, banuję!
Dobra, to było na wszystko, więc... Więc zasubskrybujcie ten kanał koniecznie i dajcie łapkę w górę. Pa!